Co prawda mamy jeszcze lato, ale ja już szykuję się na zimę. Jeżeli moja pierwsza lekcja się uda, to być może w przyszłości zostanę snowboardzistą. Zobaczymy.
Widzę, Maurycy, że już masz kask. Zapraszam Cię na stok. Możesz ustawić deskę i powoli się wpinać w wiązania. Zaczynamy od prawidłowej pozycji. Przede wszystkim lekko ugięte kolano, ale biodro wyprostowane, tak żeby być równomiernie ciężarem ciała nad deską, nie? Druga sprawa, ciężar ciała przenosisz na tę nogę, która jest niżej, czyli delikatnie prawy bark obniżony. Dobra? W tej pozycji ruszamy. Powolutku przenieś bark naprzód i dociśnij palce. Pojedziesz do przodu. Umiesz już ładnie jechać na krawędziach prosto. Teraz nauczymy się hamować, czyli ustawiać dechę w poprzek stoku. Ale do tego potrzebuję tylko jedną osobę, żeby było bezpiecznie. Kto pierwszy?
Ja.
Dawaj. Jesteś na tylnej krawędzi. Im mocniej ją wbijesz w stok, tym mocniej deska zahamuje. Im lżej, tym szybciej deska pojedzie. Jak wbijesz sobie przednią krawędź, to co się stanie?
Polecę do przodu.
Gleba.
Okej.
<laughs> I powolutku zjeżdżamy. Odpuszczaj tylną krawędź i jedziemy. <laughs> Niezła gleba. Dobra, dzięki, Maurycy. Słuchaj, wpadnij jeszcze, to nauczymy się jeździć na przedniej krawędzi, na palcach. Dzięki za dzisiaj, świetnie ci poszło.